W Zabrzu czeka nas na pewno ciężkie spotkanie, bo Górnik też jest rozpędzony. Trzy ostatnie mecze wygrane z Rakowem, bezdyskusyjne na Ł K S-ie i teraz w meczu pucharowym w Sosnowcu, więc na pewno czeka nas trudne zadanie, no ale jesteśmy do tego gotowi, przygotowani. Chcemy też zapunktować w meczu ligowym. Jeśli my zagramy dobrze, zagramy swoje, konsekwentnie, w pełni z pełną realizacją zadań taktycznych, to, to głęboko wierzę w to, że jesteśmy w stanie w Zabrzu wygrać. No ale tak jak mówię, czeka nas trudne spotkanie, bo, bo Górnik to jest naprawdę dobry zespół i, i sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało w poniedziałek. Oba zespoły po, po trudnych meczach pucharowych, no Górnik miał więcej w nogach, bo dogrywkę, ale też dwa dni więcej odpoczynku, więc zobaczymy w poniedziałek. My musimy zagrać przede wszystkim dobrze jako zespół. Jeśli zagramy dobrze jako zespół w defensywie, mądrze się asekurując, podwajając w niektórych sektorach, to będzie dobrze. Także, także yy, rzeczywiście Jogota jest w dobrej dyspozycji, ale ja mam też nadzieję, że do takiej coraz lepszej dyspozycji wraca Takuto Oshima, więc sam jestem ciekaw na ten pojedynek japoński.
It was uh, happy to see Japanese player that we play same league and same time. It was also nice to see him. Like uh, it was first time to meet meet with him, because I didn't know about him when I was uh, in Japan, also when I came to Europe. And we were speaking about uh, how it's going in Górnik Zabrze and uh, what you want to be in your future or something like this. And also, I said to him, sometime you need to come to Kraków and uh, let's uh, eat something together. And uh, also we have same friend in my ex-team, so we will we will meet with them. And uh, yeah, we are just speaking about like casual conversation.
Cześć, Michał.
Jak tam?
Miło Cię widzieć. W porządku u Ciebie?
Również. Tak, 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 jest okej. U pana wszystko okej? Tak?
Dziękuję, dobrze.
Na pewno źle weszliśmy w tą drugą połowę. Mieliśmy dużo takich własnych strat, po którym Górnik mógł, mógł sobie strzelić bramkę. Napędziliśmy przeciwnika i, i to my zagraliśmy tak drugą połowę, jak Górnik zagrał pierwszą. Na pewno podchodzimy z nastawieniem teraz, że, że musimy zdobyć tylko trzy punkty, nie interesują nas żadne remisy przegrane, więc, więc na pewno musimy być gotowi na to, żeby, żeby wygrać ten mecz. To ostatnie podanie dzisiaj szwankowało, że nie mieliśmy tej dokładności, nie dochodziliśmy, nie stworzyliśmy sobie praktycznie żadnej sytuacji takiej, z której mógłby paść, mogłaby paść bramka, więc na pewno musimy nad tym mocno popracować.
Naszym problemem od dłuższego czasu jest, jest to, że my nie potrafimy sobie stwarzać klarownych sytuacji, ani ich wykorzystywać, więc można powiedzieć, że jesteśmy tacy trochę bezzębni i to dzisiaj było widać no, e, bardzo wyraźnie, bardzo wyraźnie, a, a Górnik sytuacji miał trzy, z tego jedną wykorzystał i, i, no i skończyło się jak się skończyło.
We need to keep going and just head up. And uh, <laughs> yeah, <laughs> we have to win and uh, we need to have victory. That's it.
A jaka jest zupa ogólnie?
Oglądał pan Seksmisję? W drugą stronę.
Powodzenia. A ja mam nadzieję, że pani dłużej zostanie w naszym klubie, bo taka prezes w klubie byłaby niesamowita.
Pani Elżbieto, Pani Elżbieto, życzymy, żeby było dobrze.
Poczekaj, mogę skończyć. I y, to też byłaby inspiracja dla wielu kobiet, że można po prostu takim klubem zarządzać.
No ja powiedziałam, z jakiego powodu, natomiast na pewno zostanę w klubie na tej funkcji nadrzędnej, tylko teraz trzeba było zejść do parteru i zająć się tym, co jest najbardziej niezbędne i potrzebne.
Potrzebne i niezbędne na tą chwilę.
No, także, także dziękuję Państwu bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Nie trzymam.
Punktów zajmują miejsce odpowiadające piętnaście nad strefą spadkową. Wygrana w tym meczu mogłaby jednak oznaczać nawet awans na miejsce dziesiąte. Drodzy kibice, możemy być pewni, że na boisku będą emocje. Żeby jednak dobrze z atmosfery piłkarskiego święta, musimy postarać się także na trybunach. Ponieśmy gorącym dopingiem zespół Pasów.
Das
Uwaga! Jedziemy, wszystko gotowe! Sebastian Badejski! Dobry wieczór! Z numerem dwudziestym piątym Otar Arnaudace! Z numerem dwudziestym drugim Artu Hoskonen! Z numerem piątym Griffin Kisa! Z numerem trzecim Matias Kowala! Z numerem szóstym Jan Macho! Z numerem osiemnastym Dawid Oszuba! Z numerem dwudziestym Czerwoną, czerwoną kartką ukarany zawodnik Śląska Wrocław. Czerwoną kartką ukarany zawodnik Śląska Wrocław, grający z numerem dziesiątym Fatiha Sesmirel. Zapraszamy do naszego sklepu pod adresem sklep kropka cracovia kropka p l.
To iść drugi raz, nie wiem, ile to jest szwów, myślę, że już dziesięć na głowie, mam trochę pecha, ale mam nadzieję, że teraz to będzie ok, a walczymy dalej.
Początki meczów są zazwyczaj trudne, takie bardziej bym powiedział taktyczne, czasami wręcz takie szachy, więc Kacper się lepiej odnajduje w takiej grze bezpośredniej, no a w tych końcówkach w drugiej połowie meczów to ta gra zazwyczaj tak wygląda, więc, więc no ale ja się cieszę z tego, że naprawdę robi postęp, idzie do góry.
Trzeba też powiedzieć, że od meczu z Ł K S-em przecież on na Ł K S-ie wywalczył karnego. W meczu z Lechem, gdyby nie tam pięć centymetrów na warze, to też podejrzewam byłby karny po faulu na nim. Strzelił nieuznaną bramkę z Puszczą. Teraz wreszcie trafił do siatki, dał nam zwycięstwo w meczu pucharowym. Także widać, że idzie do góry, robi postęp i jest przede wszystkim w dobrej dyspozycji. Koszmarny wieczór dla nas, koszmarny wynik. No skoro się ma w pewnym momencie w końcówce meczu dwóch zawodników więcej i nie jesteśmy w stanie wygrać meczu, no to, no to trudno coś dodać. No chcieliśmy naprawdę, bardzo się starali chłopcy, no ale strzel-, oddając dwadzieścia siedem strzałów, przegrać mecz, no to jest naprawdę wydarzenie. O, powiem tak, to jest wydarzenie. Nie mamy nic na swoją obronę, zawiedliśmy kibiców, możemy tylko zacisnąć zęby, zakasać rękawy, no i zacząć odrabiać to zaufanie u kibiców, bo ono rzeczywiście zaczyna uciekać. Dziękuję. Ten mecz będzie oceniany przez pryzmat wyniku. Ja to rozumiem, to jest normalne. No. Każdy będzie widział to, ale ja nie mogę zawodnikom od-, odmówić zaangażowania, chęci wygrania tego meczu. Naprawdę się starali. Oni po końcowym gwizdku wszyscy popadali na ziemię i... No ale takie mecze się też zdarzają. Bywało tak, że ja wygrywałem w dziewięciu przeciwko jedenastu. Yy, takie mecze, no dzisiaj grając jedenaście na dziewięć mecz przegrałem i, no i historia zakończyła koło.
No ja się duciem
Po ostatnim gwizdku byliśmy bardzo sfrustrowani i zdenerwowani. Nie chcieliśmy wylewać frustracji na kibiców i na, na pozostałych, dlatego zeszliśmy do, do szatni, żeby nie pokazywać po prostu tej złości i nie powiedzieć trzech słów za dużo.
I dlatego zorganizowaliśmy spotkanie na stadionie dla dzieci. Jestem przekonany, że dzięki temu wydarzeniu, możliwości spędzenia kilku godzin z zawodnikami, zobaczenia stadionu od środka, szatni piłkarskiej, murawy, dzieci wróciły do domu w pełni usatysfakcjonowane i gotowe na kolejne kibicowanie Cracovii z trybun stadionu.
Podobało mi się, że spotkałem się z piłkarzami i że dostałem zdjęcie klubu z wyjazdu, smyczkę i opaskę.
Szanowni Państwo, jest nam bardzo miło ogłosić przedłużenie kontraktu. Szanowni Państwo, jest z nami obecny pan dyrektor, pan Stefan Majewski oraz zastępca dyrektora Filip Trubalski. I jest z nami oczywiście obecny Sebastian Madejski, który podpisał z nami kontrakt do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Szanowni Państwo, poprosimy o wielkie brawa!
Tak, no, pracowałem po to, po to też tutaj przychodziłem, żeby, żeby powalczyć. Udało się wywalczyć to, to miejsce. E, I cieszę się bardzo, że tak, tak, to wszystko, tak to wszystko wyszło i, i dodatkowo jeszcze mogę tutaj spędzić kolejne dwa i pół roku, e, więc jestem bardzo zadowolony.
Bardzo się cieszę, że mogę z Wami zostać tutaj na kolejne dwa lata. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z moich występów i zrobię wszystko, aby jak najlepiej prezentować się na boisku.
W meczu z nami analizowaliśmy nie tylko pod kątem tego przegrane, przegranego meczu w Częstochowie na wiosnę, bo my wcześniej wygraliśmy z nimi dwa razy i raz zremisowaliśmy. Tam też były fragmenty, fragmenty, które można powiedzieć pokazują, jak można Rakowa ukruszyć. Ten mecz też do pewnego momentu toczył się dobrze, ale, ale my w tym meczu zginęliśmy od tego, nad czym się, przed czym się uczulaliśmy, przed czym się cały czas zwracaliśmy sobie uwagę, czyli na fazę przejściową, stratę piłki i reakcję po stracie piłki, bo Raków jest naprawdę mega skuteczny i zabójczo, zabójczo groźny, więc mam nadzieję, że właśnie z tego meczu przegranego wyciągniemy wnioski, bo tam też były fragmenty dobrej gry, natomiast fragmenty dobrej gry z Rakowem nie wystarczą. Trzeba zagrać dziewięćdziesiąt minut, tak jak graliśmy w tych meczach wygranych jeden zero, trzy zero czy w zremisowanym meczu półtora roku temu, więc materiał poglądowy jest. Wiemy, z kim gramy. Gramy z aktualnym mistrzem Polski, zespołem, który w dalszym ciągu gra w europejskich pucharach i, i zdajemy sobie z tego sprawę. Natomiast no, my też jesteśmy w sytuacji specyficznej. Brakuje nam punktów i tych punktów musimy szukać wszędzie. Już nie tylko z zespołami, które gdzieś tam są w naszym zasięgu, ale również z zespołami z czuba tabeli, tak jak Raków czy, czy choćby Legia.
Będziemy robić wszystko, żeby wyjść z jak najbardziej, jak najkorzystniejszym wynikiem. Oby nam się to udało, bo, bo mamy za sobą no, troszeczkę ciężki okres, w którym no, niestety te wyniki nie idą może w parze z tym, co, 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 co pokazujemy też czasami na boisku. Mam nadzieję, że teraz po tej przerwie wejdziemy z nowymi siłami i, i pokażemy trochę, trochę więcej świeżości i przede wszystkim więcej skuteczności.